Witam, moi drodzy kochani widzowie, dziś ponownie. Kolejna informacja i z pewnością Was zainteresuje, bo jest bardzo ciekawa. Jej tytuł brzmi: Dramatyczne ostrzeżenie z Unii Europejskiej. Zbieraj zapasy na 72 godziny. No ale przejdźmy do szczegółów tej informacji. Unia Europejska wprowadza bezprecedensową strategię kryzysową, która ma przygotować wszystkich mieszkańców wspólnoty na potencjalne zagrożenia. W opublikowanym niedawno dokumencie Unia Gotowości Komisja Europejska apeluje do 450 milionów obywateli Unii Europejskiej o stworzenie domowych zapasów żywności, wody oraz leków, które pozwolą przetrwać minimum 3 doby bez zewnętrznego wsparcia. Ta radykalna zmiana w podejściu do bezpieczeństwa odzwierciedla rosnące obawy europejskich ekspertów wobec narastających zagrożeń dla kontynentu. Przyznacie, moi drodzy kochani widzowie, że to bardzo ciekawa informacja. I tak mnie zastanawia, co oni wiedzą, czego my jeszcze nie wiemy i do czego nas szykują. Piszcie standardowo w komentarzach. Z góry Was pozdrawiam, SZOT Joker.